Witam Państwa bardzo serdecznie ze studia mobilnego My Company Polska, które zawitało dzisiaj w Karpaczu. Moim Państwa gościem jest Zuzanna Piasecka, szefowa Fundacji Empiria i Wiedza, dyrektor HR w Banku Gospodarstwa Krajowego.
Dzień dobry Państwu.
I rozmawiamy o akcji Maki, bardzo głośnej akcji, która polega na czym?
Wszystko się zgadza. Akcja Maki to kampania społeczno-edukacyjna, która ma zwrócić uwagę na to, w jaki sposób możemy dzięki kobietom i mężczyznom budować kapitał społeczny. Doskonale sobie zdajemy z tego sprawę, że mamy ogromny deficyt kapitału społecznego, a wykorzystanie potencjału jednych i drugich ma szansę sprawić to, że oprócz tego, że rozwijamy się bardzo dobrze gospodarczo, będziemy oddolnie budować ten kapitał społeczny.
Czyli nie promujemy żadnej płci, tylko mówimy współpraca.
Tak, chcemy zwrócić uwagę na współpracę, na relacje, na zrozumienie siebie nawzajem, bo tylko dzięki temu możemy osiągnąć coś większego.
Czy biznes rozumie te założenia? Czy jak obserwujecie odpowiedź na waszą akcję wśród przedsiębiorców, czy oni widzą taką potrzebę, czy oni rozumieją, że to trzeba tak właśnie działać w tym kierunku?
Myślę, że biznes doskonale wie, czym jest kapitał społeczny, czym jest zaufanie w ogóle w biznesie. Bo jak popatrzymy na badania, które robione były w ostatnim czasie, to ewidentnie widać, że to zaufanie polskich przedsiębiorców do siebie, do kontrahentów, ono jest dalej bardzo niskie. 70% przedsiębiorców nie ufa swoim kontrahentom, ogląda się za siebie, czy nie zostanie oszukanym. Przez to też bardzo często nie podpisują nowych kontraktów i nie poszerzają swoich rynków zbytu.
Tak, to zaufanie, o którym Fukuyama kiedyś pisał, tak? Umowa społeczna polega na tym, że jest zaufanie między sobą i można podpisać umowę na jednej kartce.
W ogóle można podpisać na jedne, można w ogóle nie podpisywać umowy i się po prostu zobowiązać do wykonania jakiejś czynności i ją wykonać.
No właśnie.
Więc to, co nam wszystkim by się przydało, to na pewno taka uczciwość, wrażliwość, takie zaufanie do siebie nawzajem. Ale tego zaufania nie będzie, jeżeli nie będzie tego zaufania między nami, mężczyznami i kobietami. I my na to chcemy zwrócić uwagę. Chcemy bardzo aktywizować kobiety. Chcemy je namówić do tego, żeby wróciły z powrotem na rynek pracy. I chcemy powiedzieć panom, że uwzględnienie kobiet w projektach rozwojowych, w projektach takich biznesowych ma ogromne znaczenie, bo wprowadzamy zarówno i kobiecy, i męski punkt widzenia.
To bardzo ważne.
Kobiety mają kompetencje, kobiety są tak samo dobrze wykształcone jak mężczyźni. Iloraz inteligencji u kobiet i u mężczyzn jest na tym samym poziomie, więc tylko kwestia tego, żeby mężczyźni na trochę zrobili miejsca tym kobietom, bo to tylko kobieta jest w stanie urodzić dziecko, więc ona będzie miała przerwę w swojej karierze zawodowej 2,5 roku, 3 lata, ale na przestrzeni całego okresu, kiedy pracujemy, to jest 35-40 lat pracy, to jest nic.
Mhm.
Te kompetencje Po tej przerwie nadrabia się pół roku w rok, bo to nie jest tak jak kiedyś, że kompetencja była żywa na rynku 25 lat.
Oczywiście.
Dzisiaj kompetencja jest żywa rok i musimy po prostu na nowo się nowych rzeczy uczyć. Zresztą całe życie będziemy się uczyć, więc zrobić miejsce tym kobietom. Też powiedziałam wczoraj na panelu dyskusyjnym, że być może rozwiązaniem są parytety, chociaż ja jestem sceptycznie do tego nastawiona, ale być może na jakiś czas, żeby pokazać to światło w tunelu kobietom, żeby stworzyć warunki do tego i pokazać, dobra, ty się dzisiaj zatrzymasz na chwilę, ale masz szansę tam dojść prędzej czy później.
Żeby stworzyć tę inkluzywność. Dobrze, to jeszcze na koniec. Akcja polega na tym, że organizujecie dyskusje, organizujecie rozmowy, spotykacie się w gronie ekspertów i z biznesem.
Spotykamy się z biznesem, spotykamy się z ekspertami, spotykamy się z rektorami, profesorami, kobietami, mężczyznami, sportowcami i pokazujemy, gdzie ten potencjał kobiet i mężczyzn można wykorzystać i pokazujemy dobre przykłady.
My jako My Company Polska zachęcamy do obserwowania akcji Maki, no i zachęcamy biznes do włączenia kobiet i łączenia kompetencji kobiet i mężczyzn, a ojców zachęcamy do tego, że chodzili na tacierzyński.
Tak, no tacierzyński jest oczywiście stereotyp mężczyzny, to nie jest jeszcze dobrze widziane, że mężczyzna idzie na ten rodzicielski.
No właśnie.
Natomiast zachęcamy do tego, żeby trochę też przełamywać te stereotypy i być może angażować się w wychowanie własnych dzieci. To jest krótki czas.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem była Zuzanna Piasecka, prezes Fundacji Empiria i Wiedza, dyrektor HR w Banku BGK.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.